Skąd wziąć siłę, żeby odejść od narcyza, kochani? Nadchodzi taki moment, kiedy dochodzi do przegrzania. I dzisiaj powiem o tym neurobiologicznie, psychologicznie, ewolucyjnie i epigenetycznie, co się dzieje w naszym organizmie, w naszym mózgu, jakie sytuacje za co odpowiadają, jakie połączenia, dlaczego dochodzi do tego, że potrafimy uciec pomimo lęku, pomimo strachu, pomimo wielu obaw, pomimo tego, że możemy zostać totalnie sami w obcym kraju, sami, bez rodziny, bez wsparcia, a jednak decydujemy się, to był mój przypadek, decydujemy się na rozstanie, bo czujemy, że już jest za dużo. Totalnie za dużo, ale to słowo za dużo to jest nieodpowiednie. Posłuchajcie uważnie, jak można zebrać tą siłę i skąd się bierze, że ta siła przychodzi. Jest to taki klasyczny moment przełomu w mózgu e, twojej tożsamości. Przełączenie układu pewnych obszarów w mózgu, to jest układ pomiędzy wyspą, przednim zakrętem obręczy i insulą. Przez długi czas mózg znosił dysonans, czyli no mam komfort z tą osobą, ale pod pewnymi warunkami, czyli kosztem siebie. I do pewnego momentu jesteś w stanie to wytrzymać. W którymś momencie jednak sygnały z intercepcji, z interocepcji, przepraszam, z interocepcji y, zaczynają działać w postaci ucisku w brzuchu, y, kołatania serca, spadki nastroju, energii. Y, za, zaczynasz czuć, że zaczynasz jakby wybierać priorytety i robisz to podświadomie. To nie jest tak, że ty siadasz i się zastanawiasz nad czymś. Nie. Po prostu twoja podświadomość zaczyna, o ty, zaczyna działać za ciebie. I ten, ta sieć Saliency mówi o tym, że to nie jest już trochę niewygodne. To jest zagrożenie twojej integralności. Dochodzi do powrotu hamulców, czyli zahamowań w korze przedczołowej, przedczołowej. Kiedy coś ci kliknie, kora przedczołowa odzyskuje wreszcie stery nad ciałem migdałowatym, nad strachem, bo tam głównie ciało migdałowate działa, bo jest, jesteś atakowana. Bardzo subtelnie, manipulacja tak działa. I kora przedczołowa odzyskuje stery nad ciałem migdałowatym, czyli strachem i układem nagrody, czyli tam, gdzie działa dopamina. I to nie znaczy, że lęk znika. Nie, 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 nie. To znaczy, że pojawia się zdolność do działania mimo lęku. A ten lęk to jest jakby taka ciężka, gorąca żaba na twoich plecach, prawda? E, zaczynasz mieć plan, zaczynasz podejmować jakiś, jakąś sekwencję kroków i zaczynasz chłodniej już obliczać ryzyko. Dochodzi do zmiany kalkulacji ryzyka tak naprawdę, bo mózg ma wbudowany przełącznik, czyli jest